Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Natalia Bryś, MMA.pl. Jesteśmy już po ważeniu i po mediatreningu. Jak oceniasz występ swojego przeciwnika?
Cześć. No nie wiem, wydaje mi się, że on ma potworną siłę, ale on nie wyprowadza dobrze tych ciosów. On pcha bardziej, on pcha. Jest to taka siła pchająca, że no, widać było, jak Normana przewracał w tej klatce, zanim ta rączka mu się popsuła, ale no to nie jest cios nokautujący. Tak jak on mówi, że ja nim nie mam nokautującego ciosu, a jak go przyceluję, a on będzie dużo łatwiejszy do trafienia niż ci moi nawet poprzedni rywale, bo on jest kawał kurwa mięsa i kiepsko się rusza. Więc no jak go przyceluję, myślę, że padnie po prostu, a tak jak mówię, no siły nie uważam, że ma jakąś... Znaczy ma potworną siłę, ale nie umie jej wykorzystać.
A propos Normana, bo wspomniałeś, chciałabym się dopytać o tą sytuację, która dzisiaj wyszła. Co sądzisz o tym, że właśnie jest zmiana przeciwnika?
Norman po prostu, krótko powiem, żeby nie było to samo na wszystkich wywiadach, Norman po prostu obsrał zbroję i no się obsrał pewnie, że Adam wchodzi dopiero do tego świata i jak przegra, to... A, to ten pijany tam <laughs> zaczepia Bobka. No to mówię, że wiesz, przegrana z Adamem by go trochę obniżyła w tych wszystkich rankingach i przez to obsrał zbroję i pomyślał sobie, że a jeszcze coś ugra. Chociaż wątpię, bo on już tak, już KSW ma go dosyć, Fengo ma dosyć, Fame MMA ma go dosyć i teraz my, Prime. Bo no robi takie kurwa gówno, że ciężko z nim współpracować po prostu.
Czyli myślisz, że w Prime już nie zawalczy, czy ma jeszcze jakieś szanse kiedyś na przykład powrócić?
No nie wiem, no nie chcemy tak deklarować, że no, na pewno nie. Już wcześniej też robił duże kłopoty. Adam też robił kłopoty i byłem bardzo na niego wkurzony, ale daliśmy mu szansę, sprawdził się, wyszedł do tej walki, teraz ma kolejną szansę Adam. Nie chcę się zarzekać, ale no ciężki jest kontakt z Normanem i trzeba po prostu wziąć to pod uwagę, czy to warte jest naszego stresu, no bo jednak wczoraj do 24 ogarnialiśmy Artura Sowińskiego, Kornika. Uważam, że to jest zajebiste zestawienie. Kornik debiutuje w Prime, naprawdę i to Bez żadnego takiego ściemniania, naprawdę mnie bardziej ciekawi ten pojedynek, bo Kornik jednak jest takim bardziej ruszającym się zawodnikiem i pierwszy raz go widzimy we freakowej federacji, a Normana już raczej wiemy, czego się można spodziewać.
Czyli uważasz, że na przykład ten nowy przeciwnik ma większe szanse, żeby wygrać, czy jednak Norman tutaj jakby był takim no, priorytetem?
No, skoro Artur od razu przyjął, a ja z kolei wierzę w to, że głowa głównie walczy, 70% to głowa, a reszta to umiejętności, to wydaje mi się, że tak, że Artur ma duże szanse i jest dużo bardziej ruchliwy, nie? Lata po tym ringu, a Pałka tam się rusza i tyle, nie? Tak do przodu, tak jak taki tur.
Teraz przeskoczmy do tematu Anny Andrzejewskiej. Ostatnio na konferencji padła taka niefajna sytuacja a propos wyzwisk. Co ty o tym sądzisz?
No, zależy jaki wyzwisk, byś musiała sprecyzować.
Chodzi mi tutaj o właśnie głos Anny Andrzejewskiej, odwołanie się do jej płci. Pan Osiński takie słowa wypowiedział. Jakby uważasz, że to jest słuszne, czy raczej nie?
Wypowiedzi pana Mirosława Oknińskiego, czy są słuszne? My się jako Prime nie podpisujemy pod jego słowami. Każdy powinien sobie załatwiać sprawę. Wydaje mi się, że tak jak nawet Abus powiedział, nie chodziło mu źle, ale wiesz, polski naród się doczepi do wszystkiego, do czego może się doczepić, a tak naprawdę niektórzy ludzie pewnie myślą podobnie, ale się dopierdolą, bo jest okazja. Abusowi na przykład chodziło, że Ania pewnie by sobie załatwiła tą sytuację sama, a niepotrzebnie Godlewska się wpierdalała tam, wiesz. A tak to Ania by sobie wyjaśniła z panem Mirosławem Oknińskim, a tak to wyszło, że pan Mirek pod tym natłokiem kobiety go zaczęły atakować, to uciekł i co? No i wyszło dupa. A tak to, no mówię, my jako Prime Show MMA się nie podpisujemy pod słowami pana Mirosława Oknińskiego, szanujemy kobiety, to jest jego zdanie i powinni sobie wyjaśnić to prywatnie, usiąść do rozmowy i tyle.
Jeszcze na koniec chciałabym poruszyć temat twoich treningów. Jak ty się przygotowujesz do tej walki?
No ja już okres przygotowawczy zakończyłem, teraz jem chipsy wieczorami na szybkość i to wszystko. No jestem bardzo dobrze przygotowany. Dzisiaj jak założyłem rękawice, to od razu poczułem, że to będzie szybka kurwa walka i Popek się przekona, co to jest Don KASJO Król, a nie jakiś kurwa Normuś Pałka, czy nie wiem, Stifler, czy kto inny.
Czyli oceniasz swoje możliwości bardzo wysoko, bo przed chwilą zerknęłam na kurs, no i jest chyba 1 do 4 ileś, więc...
No tak jak widać, eksperci z Fortuny również oceniają moje umiejętności wysoko. Chociaż nie miałbym problemu, jakby oceniali niżej, bo Gdzieś to mam. Ja jestem zawsze przekonany, że wchodzę po wygraną po to, żeby w cudzysłowie zabić swojego rywala.
Mhm.
I tyle. Nie ma dla mnie tam, pomimo że Popka lubię, kumplujemy się, ale jak wejdę do klatki, to zawsze, czy to z przyjacielem, czy nie, skoro wychodzi ze mną do ringu, czy do klatki, to napierdalam po prostu.
Mhm. A taki kolejny potencjalny twój przeciwnik, czy masz już kogoś na oku?
No, Artur Szpilka się obsrał niestety, ale wrócił do rozmów z moimi wspólnikami, więc zobaczymy. Też zobaczymy, czy ja będę chciał tyle czekać do końca przyszłego roku. Najchętniej jakby byli zainteresowani KSW Maciej Kawulski, Martin Lewandowski z Mariuszem Pudzianowskim. Chętnie bym zobaczył z tak silnym i jednak wytrenowanym i solidnie podchodzącym do treningów, takim tytanem pracy Mariuszem Pudzianowskim. Oczywiście ja sam byłem fanem, jak byłem malutki, to oglądałem zawsze tych strongmanów, więc czysto sportowo chętnie bym wyszedł, jeżeli by się zgodził na boks i to wtedy byśmy mogli zrobić w małych rękawicach.
Mhm.
To chętnie bym z Mariuszem się sprawdził tak czysto sportowo, czy taki człowiek, najsilniejszy człowiek na świecie by mnie pokonał.
Mhm. A tak już kończąc, chciałam się zapytać o gorący temat Boxdel, Nitro, jest teraz konflikt. Czy ty się orientujesz w tym?
Znaczy widziałem, że tylko mają spiny, ale to ja mówię, ja ten świat znam od środka, więc dla mnie to nie jest dziwne. Oni tak naprawdę, tam się nikt nie szanuje, oni tylko udają, że się szanują, udają, że sobie fotki robią, że się przytulają, że razem streamy robią, bo im to jest potrzebne do ich wspólnych biznesów, a tak naprawdę się kurwa nienawidzą. Ja dlatego się cieszę, że jestem indywidualistą, jestem sam w tym wszystkim i nie trzymam się z nimi. Pogadać, pogadam na eventach, ale tak naprawdę mam ich w dupie. Zobacz, tak to mnie kurwa atakowali oni wszyscy, a potem oni się nawzajem atakują, jak im coś tam kurwa nie wyjdzie. A potem jeszcze zobaczysz znowu, że będą kurwa się przytulać, bo ja już <laughs> naprawdę wszystko w tym show biznesie widziałem. Ostatnio kilka takich rzeczy mnie zaskoczyło od jednej osoby teraz takiej na topie, co gadała na wszystkich mocno, że ją zawiedli, a potem patrzę, że też się przytulają, jeżdżą razem, tu. To jest naprawdę, show biznes to dziwka jest po prostu. No to dlatego ja się cieszę, że jestem indywidualistą i nie zgłupiałem od tego świata.
Mhm. Widziałam właśnie na Casino Star, bo też byłam na tej konferencji, że dużo się działo i było wiele potyczek słownych. A co w końcu z tym projektem?
To byś musiała organizatorów zapytać, a co tam się działo, mogą sobie zobaczyć na EBEB, nie będziemy odgrzewać kotleta.
Dobrze, w takim razie powodzenia na walce, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję, cześć, hej.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.